Chcę schudnąć 5 kilo. Jak to zrobić? Dostaję mnóstwo takich zapytań jako trener od moich klientów, że nie wiem, zbliżają się jakieś urodziny, jakieś święta, jakieś wesela. Ja chcę schudnąć 5 kilo, jak to zrobić? A tak naprawdę to wcale nie jest nic strasznego, bo twój organizm, zdrowy organizm wcale nie chce wymagazynować cukru, tłuszczu. No to nie jest do życia potrzebne. Jeżeli jesteśmy zdrowi, jeżeli funkcjonujemy w balansie, w równowadze, tak, to my nie potrzebujemy magazynować tłuszczu, no bo przecież po co? A kiedy go magazynujemy? No, między innymi wtedy, kiedy mamy jakieś takie natarczywe myśli, które cały czas prowokują nas do tego, abyśmy walczyli albo uciekali, kiedy mamy jakieś nieprzepracowane traumy i uważam, że wszystko nam zagraża albo kojarzy nam się z jakimiś sytuacjami z dzieciństwa, kiedy na przykład mamy relacje w domu bez spokoju i bez poczucia bezpieczeństwa, kiedy cały czas musimy właśnie walczyć, to wtedy organizm chce być, nasze ciało chce być duże, żeby mieć dużo siły do walki. Wtedy, kiedy stawiamy potrzeby innych nad swoimi i musimy mieć dużo <laughs> siły i mocy do tego, żeby rozwiązywać problemy wszystkich ludzi oprócz naszych. Żeby być na zawołanie wszystkich, tylko nie na zawołanie swojego organizmu. Żeby wyprzedzać nawet potrzeby innych ludzi, spełniać ich oczekiwania, a nasze zostawić na szarym końcu, bo może znajdzie się jakaś dobra dusza, która nam pomoże. Znacie to może? <laughs> Może, może. Więc tak jak mówię, jeżeli organizm jest zdrowy, ma wyregulowane hormony, kortyzol, insulinę, leptynę, ma zbalansowany cukier, znaczy jakby gospodarkę glukozową, tak? To on nie musi magazynować. Naprawdę. On nie musi wtedy magazynować. Magazynuje wtedy, kiedy my nie słuchamy swojego ciała, tylko słuchamy, nie wiem, wszystkich dookoła albo swojego krytyka wewnętrznego, który nam mówi, że jesteśmy we wszystkim niewystarczające. <laughs> Więc jeżeli miałabym odpowiedzieć na pytanie, jak schudnąć 5 kilo, albo 10, albo ile tam sobie chcesz, to powiedziałabym, zacznij od głowy. Zacznij od tego, kim jesteś, kim chcesz być, co lubisz robić, czego nie lubisz. Kiedy powiedziałaś komuś tak, a sobie powiedziałaś nie. Kiedy zgodziłaś się na wszystko dla innych, a wcale tego nie chciałaś zrobić.
Zastanów się, co sprawia, że się uśmiechasz. Zastanów się, co sprawia, że albo czyja obecność sprawia, że dostajesz od razu palpitacji, tak? To są bardzo ważne pytania filozoficzne, <laughs> ale tak naprawdę to odpowiedź znajdziesz odpowiedzi będą emocjonalne, a te emocje będą wpływały na hormony. Pozytywnie i negatywnie. Więc jeżeli ty nie masz przycisku stop, nie masz przycisku w sobie poczekaj, stój, zastanów się, czy ja mam siłę na to, żeby komuś pomagać, czy może potrzebuję położyć się i zregenerować, bo miałam dzisiaj ciężki dzień. Oczywiście, że mam siłę, oczywiście, że wszystkim pomogę, oczywiście, że tak, bo ja jestem ta dobra, ja jestem ta dobra kobieta, która będzie wszystkim usługiwać, która będzie sprawiała, żeby wszyscy byli szczęśliwi. Tylko sama nie jest szczęśliwa. Więc jeżeli ja, i to jest moje doświadczenie, kiedy ja osobiście tyłam, wtedy, kiedy nie byłam szczęśliwa. Kiedy tyją moi klienci, to nigdy nie jest problem z tym, że jedzą za dużo po prostu, albo się nie ruszają. To są dużo głębsze problemy, ukryte pod płaszczem tego schronienia, którym jest nasza tkanka tłuszczowa. Ale one są ukryte. W środku jest bardzo małe dziecko, które krzyczy o uwagę, krzyczy o przytulenie, krzyczy o miłość, krzyczy o zrozumienie, krzyczy zauważ mnie. Tam jest bardzo małe dziecko. Okej? I dopóki my nie zrozumiemy, że ten tłuszcz tak naprawdę nie ma znaczenia, bo kiedy ty będziesz zdrowa, zdrowa dla siebie, będziesz przyjazna sobie, będziesz zwracała uwagę na swoje potrzeby i będziesz zwracała uwagę na sygnały płynące z twojego ciała, to uwierz mi, nie będziesz miała żadnych problemów z tkanką tłuszczową. Ponieważ chociażby taki kortyzol przez przepracowanie albo zestresowanie wpływa na insulinę, znaczy na cukier, to wpływa na insulinę, tak, to wpływa na leptynę, czyli ty będziesz stale głodna, stale zmęczona, stale potrzebować będziesz jakichś stymulantów do tego, żeby pracować. I to będzie takie koło. A wystarczyłoby się czasami zatrzymać i po prostu zapytać, czego ja w tym momencie potrzebuję. Może potrzebuję się po prostu położyć i wyciszyć, a może potrzebuję wziąć tylko koc, herbatkę i jakąś dobrą książkę. Ale nie, przecież obowiązki mnie wzywają, nie? Chociaż nie mam siły, chociaż jestem wyczerpana skrajnie, chociaż ostatnie, co chciałabym zrobić, to pomagać komuś, to ja to zrobię, bo tak zostałam zaprogramowana. Na pomoc innym. Moje potrzeby są nieważne. Jak masz schudnąć 5 kilo? Zaopiekować się sobą. Odpocząć, zaopiekować się sobą, zapytać siebie, czego właśnie potrzebujesz w tym momencie.
A dopiero kiedy odpowiesz sobie na te pytania, to dalej zapytaj siebie, czy w tym momencie chciałabyś jakiegoś spokojnego treningu, takiego, który ci wyciszy, a może coś, żeby się wyżyć. Okej, dobra, żeby się wyżyć, to może zrobię tabatę 4-minutową z mojej platformy fitness na przykład. Dobra, zrobię tabatę. Po tabacie czuję się fantastycznie. Okej, dobra, to co teraz zjem? Czy zjem sobie teraz jakieś paczkę ciastek, bo zasłużyłam na to i nie chcę myśleć o kolejnych problemach i obowiązkach, które czekają mnie w ciągu dnia? Czy może zjem jakiś taki pożywny posiłek zbilansowany, gdzie będą i węglowodany, i białko, i tłuszcze, i będę mogła się nasycić i być zdrowa i mieć takie fajne uczucie, że zapracowałam na ten porządny posiłek, po którym nie będę miała skoków cukru, tylko będę miała energię po to, żeby wtedy zastanowić się, czy będę miała jeszcze siłę na to, żeby pomóc innym w rozwiązywaniu ich problemów. A może po zjedzeniu tego posiłku poczytam sobie książkę i zastanowię się, czy nie potrzebuję jakiejś kąpieli. Nie musisz być usługą i na zlecenie innych osób bez przerwy. Czasem potrzebujesz się zastopować. I ja też nie popadaj tutaj w skrajności i nie myślę, że ja ci mówię, masz być egoistką i dzieci mogą, wiesz, latać po mieszkaniu z nożami i ty masz nie reagować. Nie, to też nie o to chodzi. Tylko żebyś znalazła ten balans i ten czas dla siebie, bo jesteś tak samo ważna jak wszyscy inni dookoła. I może twoje dziecko w pierwszych 2, 3 latach życia rzeczywiście potrzebuje ciebie w każdej minucie <laughs> swojego życia, tak? Ale ten czas później będzie dla ciebie. Poza tym dziecko też chyba ma tatę. A jeżeli nie ma, to może masz kogoś, kto jest w stanie ci w jakiś sposób pomóc, czy głupio ci prosić o pomoc, bo jesteś nauczona, że ze wszystkim radzisz sobie sama. Jak to u ciebie jest? Bo chyba jesteś nauczona radzić sobie sama, co? <laughs> Jest taka przepiękna książka, o której zawsze zapominam tytułu, ale w tytule jest Chłopiec, koń, nie wiem, i jakieś tam jeszcze dwa zwierzęta, pies i kot i coś takiego. Taki tytuł. Zawsze zapominam, jak się nazywa ta książka. A wąż tam chyba też jest. No i w tej książce jest taki piękny cytat, gdzie jeden z tych zwierzaków pyta drugiego, a ty co zrobiłeś najodważniejszego w swoim życiu? A ten odpowiada, poprosiłem o pomoc. Ja wiem, że jesteś nauczona tego, żeby dawać sobie radę ze wszystkim sama, ale uwierz mi, nie jesteś sama. I tak samo jak ty innym pomagasz, tak możesz też się zwrócić o pomoc. I to, że wszystkich nauczyłeś, że nie potrzebujesz niczego i jesteś samowystarczalna i że by każdy zajął się sobą, bo ty wszystkim i tak będziesz dla każdego, na początku może to się wiązać z wielkim bólem i buntem, ale dopóki nie będziesz stawiała granic, dopóty będziesz nieszczęśliwa. Bo mówienie nie, stawianie granic, wyrażanie złości, kiedy ktoś ci krzyczy, to jest jedna z ważniejszych funkcji, które kobiety powinny się nauczyć. Mówić nie, stawiać granice i czasami pokazać, że Jestem zła, mam do tego prawo. Nie sfrustrowana, kiedy już się szala wyleje, tylko jestem zła, że nikt nie widzi moich potrzeb i teraz mam ochotę pobyć sama z tą swoją złością i do poduszki. To pomaga, serio. <laughs> Każda kobieta może być wariatką. Niech mówią. <laughs> Dziękuję Ci bardzo i mam nadzieję, że ten wykład coś wniesie do Twojej codzienności i Twojego serca.